Moi drodzy, rozważmy przez chwilę ten dar Bożego Słowa, może w świetle i tego wszystkiego, co przypomina nam dzisiejsza patronka Teresa Benedykta, tego wszystkiego, co wnosił w nasze życie. Kolejny świadek nadziei, jakim był dzisiaj dla nas Józef, ten egipski. I może nawet zaczynając właśnie od Józefa, takie trzy momenty. Po pierwsze, to co żeśmy też słyszeli w konferencji, ten jego dar odczytywania i komentowania i dostrzegania snów. Jakiś szczególny dar wrażliwości na to, co jest związane z Bogiem. Łatwo to powiedzieć. Teresa Benedykta jest najlepszym też przykładem, że można nieść pewne dziedzictwo. Była Żydówką. Można nieść pewien dar, który ukazują inni, inni, ale człowiek zdobywa go i powinien zdobyć sam, kształtując nie tylko dlatego, że inni i jak inni, ale że sam chce i potrafi. W jej życiu prowadziło to przez etapy ciemności, suszy, jeżeli chodzi o to, co duchowe, aż do czasu, kiedy poznała Jezusa. Przyjęła Go, uwierzyła i z całą radością powiedziała, że teraz, teraz dopiero czuje pełnię swojego żydowskiego pochodzenia i tę więź z Jezusem, który też był Żydem. Zobaczcie to, co dzisiejsze czytanie przypominają. Prorok Ozeasz, gdyby wyście sięgnęli do tej księgi jego, on wszystko to, co dotyczy wiary, komentuje tajemnicą małżeństwa. Dzisiaj też to żeśmy słyszeli. Tajemnica wrażliwości, szacunku, odkrycia tego, co ważne, tego, co w tobie jest ważne, tego, co Pan Bóg wpisał w ciebie, żeby było ważne. Dla ciebie, żeby ciebie kształtowało, żeby przez ciebie było darem dla innych. I to jest również to słowo, kiedy Chrystus mówi właśnie o tym, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój. Oni jeszcze nawet nie wierzyli, nie przyjęli, że Chrystus umrze na krzyżu. To jest ta kategoria, bądź wierny temu, co Bóg ci ofiarował. Zobacz, ile jest tam piękna i wartości. I niech ten czas, niech ten dzień dzisiejszy to w nas odnowi. W tym, co my niesiemy, w tym, co przeżywamy we wspólnocie, dla wspólnoty, może w tym, czego dzisiaj żeśmy doświadczyli.
To jest również oczywiście i ten moment, który bardzo jasno jest widoczny w życiu Józefa, bez względu na to, co się z nim działo wtedy, kiedy ojciec go kochał, bracia go nienawidzili, kiedy go zaplanowali zabić, potem go sprzedali, kiedy potem w Egipcie działo się, tak jak też żeśmy słyszeli w konferencji, bardzo różnie. Potem, kiedy został namiestnikiem Egiptu, kiedy objawił się swoim braciom, a oni zaczęli się bać, że będzie się mścił. A on, jak refren, ciągle powtarzał: nie bójcie się, bo w tym jest Bóg i Jego dzieło, to On mnie prowadził. Nawet i w tym, co żeście w swoim złu zaplanowali, Bóg w tym był. On mnie prowadził, obronił, a jednocześnie dał tę siłę, żebym to przetrwał, a ostatecznie, żeby doprowadziło to właśnie do takiego momentu, kiedy tylu ludzi i w Egipcie, i poza nim, łącznie z rodziną Józefa, zostało ocalonych w latach głodu. Bóg nie prowadził. Nie jest to też łatwe, bo to jest tak jak znowu wracając do Edyty Stein, do Teresy Benedykty. To, co było jej życiem, to, co było poszukiwaniem prawdy, była cudownym naukowcem, filozofem. W tym, co było również jej pragnieniem, jak to powiedziała kiedyś jedna z moich wychowanek, przyjmująca chrzest, sakramenty już jako dorosła kobieta, że zapragnęła należeć do tych, dla których Bóg jest wszystkim, a kiedy to przyjęła, powiedziała: teraz już wszystko jest na swoim miejscu. Dobrze wiemy, że nie jest łatwo, żeby wszystko było na swoim miejscu. I w tym, co nasze doczesne, i w tym, co Boże, i w tym, co sami przeżywamy, i w tym, co z innymi, i dla innych przeżywamy. Jest tyle, tyle dzieci tutaj, ale w związku z tym i rodzice, i dziadkowie. Rozumieją, jak rozumieją. Wyobraźnia podpowiada, ile przed nimi. Tutaj jedną z intencji jest osiemnaście lat Marcina, tak? Sami widzieliście moją koszulkę. Ja też mam osiemnaście, ale jeszcze czterdzieści lat doświadczenia. I to robi pewną różnicę. Nie po to, żeby się wynosić, tylko to tylko pokazuje, człowiek przez to przeszedł. I to już jest pewnym doświadczeniem. Ale jednocześnie zobaczcie, kiedy odszukujemy tej myśli, chociażby w dzisiejszych czytaniach, to jest właśnie chociażby ta zachęta Pana Jezusa. Pójdź, bądź ze mną.
To jest to, co prorok Ozeasz mówił o Bogu, który wychodzi i mówi: poślubię Cię, jesteś mi poślubiona, jesteś dla mnie ważny i ważna. Jakkolwiek by się to nie realizowało. Ważne, żebyśmy dzisiaj chcieli to odnowić, już nie mówiąc chociażby właśnie o tym, kiedy Edyta Stein wstąpiła do klasztoru, do Karmelu, kiedy chciała się zamknąć przed światem i żyć tylko dla Boga, a świat ją dopędził i została zesłana do Birkenau. Ale tam żyła dla Boga i z Bogiem. I ten trzeci motyw, który przypomina nam Józef, że to wszystko, co człowiek niesie, że to wszystko, przez co człowieka Bóg prowadzi, jest związane z tak różnymi okolicznościami. Z tymi, które nas radują, z tymi, które są wyzwaniem, z tymi, które wymagają cierpliwości, wytrwałości, albo może wręcz to, co też dzisiaj w konferencji było przypomniane, takiej wewnętrznej wolności i godności, żeby nie dać sobie tego odebrać, kiedy ludzie nie pomagają, a jednocześnie cieszyć się, kiedy ludzie pomagają, co więcej, kiedy można im pomóc. Czyż to nie jest tajemnica ukazana przez Oze- Ozeasza i w całym bogactwie małżeństwa i więzi, której mocą jest miłość? Czyż to nie jest również i właśnie to, o czym tutaj dzisiaj Pan Jezus mówi do swoich uczniów, o tych różnych poszukiwaniach, ale również i o różnych propozycjach, kiedy mówił, co za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł. Mamy tyle propozycji, tyle ofert, tyle sytuacji, które do nas docierają, te, które my ofiarujemy innym, bo żeśmy się tak nauczyli, bo to potrafimy, bo tak przeżywamy nasze życie. I to, co dzisiaj rozważamy i z Józefem, i z Edytą, czyli Teresą Benedyktą, to jest właśnie ten wyjątkowy moment, żebyśmy byli wierni. Nie wiem, kto, księże Krystianie, układał to rozważanie z różańca, jak wracaliśmy ostatniego dnia do Radomia. Ale tam było takie porównanie, że nieistotna jest ilość lajków, ale nasza wierność. I tego życzę sobie i wam, aby ten wieczór, aby ten finał dzisiejszego kolejnego dnia pielgrzymki, ta wigilia uroczystości Świętego Wawrzyńca w parafii, na terenie której się znajdujemy w Lipie, aby właśnie nam przyniosła to potwierdzenie, że chcemy być przy Bogu, że chcemy uczyć i walczyć o to, żeby nie zwątpić, że On nas prowadzi, że chcemy Przyjąć i docenić, uszanować, ale też i ofiarować nasze poświęcenie dla innych, tak jak przyjmujemy ich poświęcenie. Niech święta Teresa Benedykta będzie patronką naszej wytrwałości, naszej radości i wdzięczności za to, że jesteśmy tak blisko Boga, ale też i mobilizacją, abyśmy byli tego świadkami zawsze. Amen.